Alo, alo, tu Tokio i wszystkie rozgłośnie japońskiego radia. Dziś rano o godzinie dwudziestej pierwszej minut trzydzieści siedem oddziały amerykańskie przekroczyły granicę sowiecką, łamiąc pakt o nieagresji. Zbombardowano szereg miast. A za chwilę usłyszą państwo komunikat specjalny. A więc wojna! A to są tylko rekwizyty i nikt na pewno nie zginął. No chyba że mówimy o postaciach z mangi Chainsaw Man. O czym przekonamy się w najnowszym rozdziale, ponieważ Tatsuki Fujimoto chyba ponownie zamierza zniszczyć fandom. Moi drodzy, ostatnio skończyliśmy z przeogromnym cliffhangerem. Nie mamy pojęcia, czy Yoru i Asa w ogóle żyją. Bo jeśli Tatsuki Fujimoto zabiłby jedną z głównych postaci, to moi drodzy, byłby to jeden z najbardziej przełomowych momentów w tej mandze. Aż się po prostu cały spociłem, robiąc tą scenkę. I nagrywam to praktycznie od razu po wyjściu najnowszego rozdziału, więc możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. A my skończyliśmy ostatnio na momencie, kiedy Falling Devil cofnęła atak Yoru, czyli te wszystkie różnorakie miecze, które były w nią wycelowane, aby ją ukatrupić. Ale jak już mogliśmy się wielokrotnie przekonać, ludzkość w tej mandze do tej pory nie dysponowała żadną bronią, która mogłaby ją powstrzymać. Falling Devil była po prostu zbyt potężna. I mimo tego, że chciała dać tylko nauczkę Denjiemu i Asie, to dosłownie podziurawiła ich na wylot. Moi drodzy, głowa Yoru i Asi centralnie została przeszyta włócznią. Czy ona mogła to przeżyć? I w jaki sposób mogłaby się w ogóle zregenerować? Rozdział otwiera się kadrem, gdy mamy zbliżenie na to, jak majestatyczna jest to w ogóle włócznia. Wygląda trochę jak takie dwa węże, które są przeplatane i ostatecznie spotykają się na samym czubku. A za włócznią leci już kolejna salwa mieczy, które jeszcze nie dotarły do celu, czyli do tego mieszkania jakiegoś jegomościa w krótkim rękawku i jest kolejną przypadkową ofiarą, no bo jak on miałby tego uniknąć? W końcu nie jest żadnym demonem. I w swoich ostatnich chwilach życia dostaje bagnetem centralnie w tchawicę, a Denji dostaje w głowę, więc Falling Devil zrobiła tutaj potrójnego headshota. Denji upadł na ziemię i widzimy w oddalonej kamerze, jak wszystkie trzy osoby leżą bezwładnie na ziemi. Dodatkowo jeszcze jeden miecz przebił obie nogi Yoru na wylot, tak jakby leciutko pod miednicą. Jakaś totalna masakra. Co ty, Fujimoto, chcesz zrobić z moją ulubioną postacią? Bo Denjiego się chyba za bardzo nie martwimy, ponieważ wszyscy dobrze wiemy, że jest nieśmiertelny, tak? I do pokoju zbliża się już jakaś bardzo wysoka sylwetka, która nie mieści się przez futrynę i jest to oczywiście diabeł Upadku, która jest jak: o kurka, myślałam, że się powstrzymałam. I pyta, czy diabeł wojny zawsze był taki słaby? Dawno temu słyszałam, że była o wiele bardziej przerażająca. Falling Devil, żeby tam w ogóle zajrzeć, to musiała się bardzo, bardzo nachylić. Ciekawi mnie, Ile metrów wzrostu tak naprawdę posiada. I w tym momencie dzieje się coś bardzo ciekawego, ponieważ kiedy zerka na Yoru, to ta tak jakby troszeczkę się telepie i z jednej strony może sobie pomyśleć, że są to pewnie jakieś pośmiertne konwulsje ciała. Troszeczkę tak jakbyście przygotowywali jakiegoś kurczaka na rosół i on by już latał bez tej głowy. Pomyślelibyście, że jest jakiś opętany albo coś takiego, ale nie, tak po prostu podobno działa ludzki organizm. Swoją drogą całkiem zabawne jest też to, że ten miecz, który ma wbity w nogę, jest zrobiony z Lego, więc co, może użyję tych klocków, żeby zreperować swoje rany czy coś, nie mam pojęcia. I podczas tego, jak Falling Devil przygląda się na ciała, zadziało się coś bardzo nieoczekiwanego, ponieważ ciało Yoru nagle zniknęło. I o mój Boże, Falling Devil to był najgorszy błąd, jaki mogłaś zrobić w całym swoim życiu, żeby nabijać się z diabła wojny w takim momencie, w momencie, w którym na całym świecie wybuchają konflikty zbrojne. I jeden z nich pojawił się tuż za jej plecami, uderzył ją prosto z góry. Yoru w jakiś sposób wyjęła sobie włócznię z głowy i przebiła na wylot Falling Devil, która w bardzo gibki sposób jakoś wykrzywia swoją rękę, żeby odepchnąć Yoru i robi to z pełną mocą. Wywala ją w jakiś kompletny budynek, który przy okazji niszczy. Jest jak, o mój, czy ona właśnie nie umarła? I uwielbiam to, co robi w tym rozdziale Fujimoto. Fujimoto kolejny raz od czasów, jak Yoru walczyła z Pochitą na poważnie, kiedy była Statua Wolności i no zapewne wszyscy to pamiętamy, nie zapomniał, że jest to prawdopodobnie główna antagonistka, no chyba że będzie nią Death Devil, i zrobił z niej kompletnego badassa. Yoru kontratakuje w szermierczym stylu, wyciąga katanę i po prostu sieka Falling Devil. Nie mogę tego zademonstrować, bo nie mam przy sobie rekwizytu katany, ale możecie to sobie wyobrazić. Falling Devil próbuje uderzyć ją od boku jedną swoją tą taką dziwną ręką macką, która wrasta jej w kręgosłup, ale Yoru po prostu chwyta ją w locie i dosłownie miażdży, bo pamiętajmy, że jej pięści, a raczej jej rękawice zrobione z własnych dzieci, to jej do tego momentu najpotężniejsza broń, po której miała bardzo duże wyrzuty sumienia, więc jest też niesamowicie silna, nie mówiąc już o ogólnym wzroście mocy Diabła Wojny. I coś zaczyna pociekać na ziemię. Na początku myślałem, że to po prostu jakieś elementy z kończyny Falling, ale nie. Yoru zaczęła ronić łzy, to dosłownie na poważnie. I mamy tutaj jej monolog, mówi: zapomniałam. Dlaczego zapomniałam? Nie. Dlaczego pamiętam? I oczywiście wszystko krok po kroku, całą analizę logiczną przeprowadzę, ale tuż po tym, jak Yoru upora się z Falling, która momentalnie jak to ona znowu się zregenerowała i zaczęła wykrzywiać kończyny Yoru w jakichś dziwnych pozach, trochę tak jakby ścisnęła jej wszystkie mięśnie i jej ręce zrobiły się naprawdę chude i potężne, ale tak naprawdę pewnie po prostu połamała. Yoru z tymi powykręcanymi, prawdopodobnie zmiażdżonymi rękami po prostu uderza ją z pełną siłą i jej ciało dosłownie wybucha od torsu w górę, jakby What the fuck? Jak Fujimoto to zrobił, że tutaj jest tyle mocy, że tutaj jest tyle rozpierdolu i Falling Devil klęka, dosłownie jej dolna połowa ciała mimowolnie okazuje wyższość Yoru. A przynajmniej na chwilę tak może nam się wydawać, bo wygląda na to, że jej moc regeneracji troszeczkę osłabła i być może będzie potrzebowała trochę więcej czasu, aby znowu to zrobić. I mamy również widok na Denjiego. Ale zanim przejdę do wyjaśnień, co tutaj tak naprawdę się wydarzyło, w jakiś sposób włączył się telewizor. Być może ktoś przypadkowo kliknął ten miecz zrobiony z pilota do telewizora. Prowadzący mówi bardzo ważny komunikat, breaking news. Powtarzam, z ostatniej chwili. Powtarzam, to dzieje się teraz. Podczas trwającej wojny między Unią Sowiecką a U S A Ameryka podobno zrzuciła nową broń na kilka sowieckich miast. Musimy jeszcze ustalić rozmiar zniszczeń tychże miast, ale według informacji udostępnionych przez amerykańskie wojsko, zrzucona na Sowietów broń jest ekstremalnie potężną bombą, opartą głównie na uranie i plutonie, co nazywają energią atomową. I prezenter mówi, że amerykańskie wojsko użyło tej broni po raz pierwszy w dziejach ludzkości i był to ich plan na szybkie zakończenie wojny. Ale nagle, o, dostaliśmy kolejną informację. Nazwa tej broni to broń nuklearna, wypowiada Yoru, płacząc i widząc w telewizorze, jak Boeing B dwadzieścia dziewięć zrzucił ją na jakieś sowieckie miasto i powstaje atomowy grzyb. I tutaj jest tak dużo do rozpakowania. Zacznijmy od samiutkiego początku. Jak możemy pamiętać, w rozdziale dziewięćdziesiątym ósmym, czyli w pierwszym rozdziale drugiego partu Chainsaw Mana, Yoru wypowiedziała, doprowadzi do tego, że Pochita wypluje broń jądrową. A w retrospekcji, kiedy Yoru i Asia siedziały sobie w wannie, było to podczas arku z Aging Devilem, Yoru powiedziała, że jej celem poza pokonaniem Chainsawmana, czyli Pochity i pokazaniem, że to ona jest górą, że to wojna jest silniejsza niż Chainsaw Man, jest również odzyskanie jej kamratów, co nasunęło logiczny wniosek, że diabeł broni jądrowej jest jednym z przyjaciół Yoru. Bardzo słodką sceną, jeśli chodzi o jej charakter, było również to, kiedy przyznała się, że ona sama osobiście boi się zostać zapomnianą. I dlaczego to wszystko jest w tym momencie takie ważne? Ponieważ kiedy Yoru zaczęła łączyć się z Asą coraz bardziej, kiedy ich mózgi zaczynały niemalże się scalać i tak jak już przewidywałem od wielu, naprawdę wielu rozdziałów, prorokowałem, że Asa może zostać całkowicie przytłumiona z Yoru i mogą stać się jedną osobą, ale konsekwencją tego mogłoby być to, że Asa przestanie istnieć jako takie indywiduum, tak? I mielibyśmy po prostu Yoru, która byłaby trochę bardziej ludzka i to już zaczęło się dziać. Oczywiście wszyscy w głowie mamy pewnie rozdział sto sześćdziesiąty siódmy, czyli najbardziej hype'owy rozdział Chainsaw Mana do tej pory, w którym to uczucia Asi wzięły górę i Yoru była w stanie zrobić to, co wtedy zrobiła. I ich umysły zaczęły scalać się tak bardzo do tego stopnia, że Yoru na moment straciła swój prawdziwy cel z oczu, bo w poprzednim rozdziale byliśmy świadkami, jak Yoru zmieniła zdanie i zawahała się przed tym, aby zmienić Denjiego w broń, co mogła oczywiście zrobić, bo Denji jest w niej teraz kompletnie zauroczony. A jednocześnie to wszystko doprowadziło do tego, że Yoru na moment zapomniała o swoim przyjacielu, którego tak bardzo chciała odzyskać, albo może swojej miłości, nie wiemy tego, którym jest właśnie diabeł broni atomowej. I dlaczego jest to takie istotne? Kiedy Yoru w poprzednim rozdziale dostała w głowę i teraz wyciągnęła sobie tą włócznię, myśleliśmy, że mogła zginąć, ale mózg jest dość neuroplastyczny, co oznacza, że istnieje szansa na to, że nawet podczas jakiejś amnezji, kiedy mózg zostałby jakoś konkretnie uszkodzony, nawet w sposób mechaniczny, jak tą włócznią w poprzednim rozdziale, to Yoru przy bardzo dużej odrobinie szczęścia mogłaby odzyskać utracone wspomnienia, czyli dokładnie te, które zostały stłumione przez uczucia Asy i jej część mózgu. I teraz dochodzimy do konkluzji tego rozdziału i bardzo mrocznej, złowieszczej rzeczy, mianowicie wygląda na to, że część mózgu, która mogła zostać uszkodzona, to właśnie część mózgu Asy, co oznaczałoby, że Asa w tym momencie może już nie żyć. Gdyby tak było, gdyby okazało się, że Asa nie żyje, no to moi drodzy, mamy konkretny przełom w tej mandze i niesamowicie dobrze napisany plot. I możemy teraz się zastanawiać, dlaczego w ogóle Yoru się teraz uleczyła, skąd Yoru wzięła w ogóle możliwość, żeby zaleczyć te rany, skoro nie napiła się krwi i tak dalej. A co jeśli Yoru wykorzystała tą zniszczoną część mózgu, którą miała w głowie i wchłonęła ją, aby się zregenerować? Co jeśli dokładnie tak było? Ale, ale przecież jeszcze pozostaje kwestia tego, jakim cudem ludzkość odzyskała broń jądrową, skoro przecież została przez nich całkowicie zapomniana i wymazana z istnienia. I mam taką teorię, że co jeśli przypomnienie sobie przez Yoru tego elementu i być może dużo większej ilości faktów o broni jądrowej spowodowało to, że linia czasu w Chainsaw Manie się tak jakby nadpisała i w ciągu tych kilku sekund, w trakcie jak Yoru coraz bardziej przypominała sobie o broni jądrowej z jakimiś konkretnymi detalami, tak? Bo wcześniej, wcześniej mogła znać tylko jej nazwę i ją jakoś tam kojarzyć w swojej świadomości. To wszystko lawinowo stało się jednocześnie, czyli Amerykanie wynaleźli broń jądrową, wypuścili Boeinga, zrzucili ją i to wszystko naraz. I też bardzo ciekawym elementem było to, że prezenter podkreślił tam, że rzekomo Amerykanie stworzyli broń atomową po to, aby rozprawić się z demonami. Więc z jednej strony mamy tutaj sugestię, Że będzie to broń, którą Yoru może wykorzystać na Falling Devil, ale z drugiej przypomina mi to trochę słowa Ronalda Reagana, czyli prezydenta Stanów Zjednoczonych, który nazywał Z S R R Imperium Zła. Więc czy prezydent U S A w Chainsaw Manie jest jakąś alternatywną wersją Reagana? No bo w końcu prezydent U S A już pojawił się w tej mandze i miał nawet kontrakt z Gun Devilem, tak? Więc Fujimoto naprawdę połączył tutaj bardzo wiele różnych elementów i stworzył dosłownie alternatywną wersję historii świata. Oczywiście takie wnioski wyciągnąłem po słowach Fumiko, która również wyjaśniała troszkę bardziej dobitnie, jak działa cały proces wymazywania czegoś. Więc na samym końcu Yoru wylewa z siebie łzy szczęścia, ponieważ jej miłość czy też przyjaciel prawdopodobnie powróciły. Zastanawiam się teraz, czy to możliwe, że w momencie, kiedy ponownie broń atomowa w świecie Chainsawmana została wynaleziona, to diabeł broni atomowej będzie mógł się zreinkarnować? Kiedy na przykład Denji dowie się, że Asa nie żyje i rozdzieli się z Pochitą, to Yoru zmusi Pochitę, żeby zwrócił diabła broni atomowej z gigantyczną mocą, no bo przecież wszyscy zaczną teraz bać się tej broni. Żyjemy w ciekawych czasach. Swoją drogą ten ostatni kadr jest chyba nawiązaniem do mema, którego widzicie teraz na ekranie, a być może tylko bardzo go przypomina. W ogóle Yoru ma bardzo ślicznie narysowany obojczyk i Fujimoto rozpoczął w tym momencie kompletnie nowy ark w historii. I wszyscy mówili, że będzie to ark Diabła Śmierci. Ale co jeśli będzie to ark broni jądrowej? A Chainsaw Man jeszcze trochę potrwa i miejmy nadzieję, że będzie to długie i wielkie trwanie w chwale. Więc być może hype na Chainsaw Mana jeszcze bardziej wzrośnie. Zastanawiam się również, czy Fujimoto może tutaj sklecić jakąś taką teorię opartą o planety, no bo jeśli Mars był bogiem wojny, a broń atomowa jest stworzona z Plutonu i Uranu, no to hej, mamy już tutaj trzy planety, czy to przypadek, czy on coś naprawdę takiego gotuje? No i dlaczego w ogóle Denji się nie regenerował? Czy Denji jest jeszcze w jakimś totalnym szoku, czy może jest w kompletnej apatii, bo uzmysłowił sobie, że Asia mogła teraz umrzeć? Co się teraz stanie z Denjim? Co stanie się ze światem? Bo pamiętajmy, że Yoru planowała podobno coś dużo gorszego niż śmierć całej ludzkości. Dajcie znać, czy tak jak ja jaracie się tym rozdziałem, ponieważ szczerze czekałem na development Yoru. Naprawdę, gdyby Fujimoto wyrzucił ją do kosza w taki slapstickowy sposób, że zginęłaby przez jakąś losową włócznię, no to ja byłbym tym załamany. Jeszcze Asę i Denjiego to rozumiem, ale Yoru na szczęście dostaje teraz mega fajny development i no mówię, no było to dla mnie po prostu zajebiste.
Możliwe, że jest to mój ulubiony rozdział całej mangi. Teraz jestem absolutnie poważny. I chciałem oczywiście również serdecznie podziękować Hydryjowi, P K, Kajzerce, Mercilessowi i Adonisowi za monetarne wspieranie tego kanału. Atomowe serce dla was! Wy również możecie to robić, czy też dawać donaty, komentarze, łapki w górę, o których nie zapominajcie. No i oczywiście wszyscy chyba chcemy, żeby manga na czele z Chainsaw Manem były coraz bardziej popularne. Tak więc żegnam się z wami w tym bojowym nastroju w hełmie z Hello Kitty. Za tydzień o dziwo nie ma przerwy. No i oczywiście pozostańcie szaleni, moi drodzy.